Celem projektu Pet Equiper było zaprojektowanie i stworzenie systemu powiadomień dotyczących zachowań zwierząt domowych, głównie psów i kotów. Najważniejszym zadaniem systemu jest zwiększenie bezpieczeństwa zwierząt przebywających na zewnątrz budynku. Podstawowym zadaniem systemu powiadamiania jest przekazywanie informacji domownikom dotyczących określonych sytuacji, w których mogą znaleźć się ich zwierzęta, np. ucieczki psa z posesji lub mieszkania, albo powrót kota w miejsce ustalone przez właściciela, np. miska przy drzwiach czy kocyk na parapecie. Czujnik RFID pozwala rozpoznawać każde zwierzę wyposażone w brelok z zaprogramowanym identyfikatorem. Powyższe sytuacje często mogą wpływać na zdrowie lub nawet życie zwierząt, szczególnie w zimowy, mroźny czas. Z punktu widzenia domownika częste sprawdzanie, czy kot wrócił już, czeka pod drzwiami, może być bardzo uciążliwe. Dla każdego zwierzęcia musimy spojrzeć inaczej, proponując inne rozwiązania, które sprawdzą się w różnych sytuacjach. Równie ważnym celem projektu było stworzenie systemu, który jest tani i prosty w użyciu. Wykorzystane czujniki, w które wyposażone będą zwierzęta, nie będą na tyle kosztowne, aby zagubienie ich sprawiało kłopot dla właściciela. W istniejących na rynku rozwiązaniach dużym problemem właścicieli wspomnianych zwierząt jest częste gubienie drogich urządzeń montowanych na obroży. Najczęściej są to czujniki GPS wyposażone w karty SIM, kamery i inne układy, których wartość jest bardzo duża, a każda taka zguba jest bardzo kosztowna. Głównym zadaniem stworzonej od początku aplikacji mobilnej jest przekazywanie informacji o zdarzeniach odnotowywanych w odległych czujnikach. Komunikacja odbywa się na dwa sposoby: lokalnie poprzez protokół HTTP oraz zdalnie poprzez bazę danych czasu rzeczywistego w usłudze Firebase. Cała aplikacja składa się z 7 okien pozwalających realizować wszystkie zaprojektowane zadania.
Nelsy wróciła. Czeka przy miseczce. Nelsy wróciła. Czeka na kocyku.